Łubudubu, łubudubu, niech żyje nam prezes naszego klubu! Niech żyje nam! To śpiewam ja, Wiktoria Gąsiewska.
To są cytaty z polskich filmów, kultowe. Losujesz dwa, by pani mogła spróbować zdubbingować.
Zdubbingować. Ale rozumiem, że po swojemu.
Oczywiście.
Ja jestem kobietą pracującą. Żadnej pracy się nie boję. I kto wie, co to jest?
Z czego to jest?
Z misia.
Ale jakiego misia? A, z tego misia.
Tak, z tego misia.
Myślę sobie misia Paddingtona.
To będzie film Kogel Mogel. Marian! To jest jakby luksusowo.
Gdyby ten film był po angielsku i musiałbym go lektorować po polsku, powiedziałbym tak.
Proszę bardzo.
Parówkowym skrytożercom mówimy stanowcze nie.
40-latek.